Hejo, hejo kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Toca Life World. Jak widzicie, jestem w moim najnowszym zaprojektowanym miejscu, czyli w domku, gdzie przechowuję kolekcję swoich crumpetsów oraz innych uroczych małych słodziaczków. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich odcinków. Koniecznie zajrzyjcie tutaj na kartę. Teraz Wam się wyświetla playlista, ponieważ wtedy tworzyłam darmowe crumpetsy, które powstawały w połączeniu dwóch różnych rzeczy. A ja chcę więcej crumpetsów, więc dzisiaj również będziemy je tworzyć. Najpierw jednak zabiorę sobie jakieś pudełeczko, jakiś kartonik, o może ten. Będzie mi to potrzebne, aby zrobić odpowiednie zakupy. I przenosimy się teraz w pierwsze miejsce. Tadam, tadam. Przenosimy się tutaj do miasta, do supermarketu. Jesteśmy już na miejscu, sklep jest, słuchajcie, wyposażony w wszystkie niezbędne rzeczy. Teraz po kolei będę Wam pokazywać, co potrzebujemy. Najpierw musi to być pudełko pizzy. Wszystko sobie włożę do kartonu, musiałam go wymienić niestety, bo tamten mi gdzieś zniknął. Pudełko po pizzy, takie chrupeczki. Potrzebna jest również ryba. Ja wiem, że to się może wydawać dziwne, ale uwierzcie, że z tego powstaną prawdziwe crumpetsy. Ryba jest? Dobra, to teraz mogę, słuchajcie, iść zapłacić. Dziękuję bardzo za zakupy. O, proszę bardzo, pieniążki lądują do kasy. Musimy się przenieść jeszcze tutaj na środek, ponieważ stąd będziemy potrzebować leniwca. Naprawdę, kochani, ten gigantyczny leniwiec będzie nam również potrzebny. Tadam, tadam. I jesteśmy teraz z tej strony w miejscu, gdzie są zabaweczki. Potrzebujemy piłki do koszykówki i dwóch robotów, czy też takich rycerzy bardziej bym powiedziała. Tego pomarańczowego i tego niebieskiego. Dziękuję bardzo, wrzucamy pieniążki do kasy. Wszystko jest kupione. No to pędzimy do kolejnego miejsca. Zabieram ze sobą pudełeczko i pędzimy teraz do sklepu z ubraniami. Niestety nie będziemy się zajmować zakupami, chociaż ja bardzo lubię to miejsce. Uwielbiam tutaj różnego rodzaju przebieranki. Musimy iść teraz do pana krawca. Dzień dobry panu, ja bym chciała tylko dwie rzeczy od pana. Tutaj z tej półki. Po pierwsze będzie to klej, a po drugie będzie to pudełko z pisakami. Zobaczcie, tylko te dwie rzeczy zabieramy i przenosimy się do kolejnego miejsca. Szybciutko pędzimy na pocztę. Też to jest moje jedno z ulubionych miejsc, a tutaj, kochani, tylko i wyłącznie będziemy musieli zabrać tę kartkę tutaj z takim serduszkiem. Kolejne miejsce to ten budynek z wielkimi nożyczkami, czyli pędzimy do fryzjera. Ale dzisiaj nie będziemy zmieniać sobie żadnej fryzurki, stąd musimy pożyczyć nożyczki od pana fryzjera i będziemy potrzebować jeszcze suszarkę, o właśnie tę taką fioletową. Sprawdzę, czy to w ogóle się zmieści tutaj do mojego pudełka. O słuchajcie, jeszcze jest odrobina miejsca. I już ostatnie miejsce, jakie odwiedzimy, to będzie ten wysoki budynek.
I jak już tutaj jesteśmy, to słuchajcie, musimy przejść tutaj nieco obok i zerkamy na półeczki i potrzebujemy z nich zabrać ten oto złoty, gigantyczny puchar. Chyba wszystko już jest gotowe. Wydaje mi się, że nie zapomniałam o żadnej z rzeczy. W takim razie pędzimy na nasze śmietnisko. No i jesteśmy już na miejscu. Tutaj już jeden z bohaterów na nas czeka. Musimy teraz my jeszcze tutaj dołączyć. Musi dołączyć jeszcze, o rany, to wielkie pudełko z tymi wszystkimi rzeczami, które zebraliśmy. Jeszcze ta postać. I do tego wszystkiego jeszcze jedna dziewczyna. No dobra, na początku, aby było nam ze wszystkim łatwiej, powyciągamy sobie te wszystkie rzeczy i je tutaj poukładamy, a wy wtedy będziecie mogli zobaczyć, ile tego wszystkiego tutaj jest. Tadam, tadam, tadam. O, zobaczcie, chyba wszystko. Zobaczcie, niezbyt dużo rzeczy, ale zaraz zobaczycie, jakie super crumpetsy z tego wyjdą. O rany, prawie bym zapomniała. Do tego jeszcze jest potrzebna złota kupa z poprzedniego odcinka. I zerknijcie teraz uważnie, bo właśnie ta czwórka będzie robić przepiękne crumpetsy. No dobra, to zaczynamy. Uwaga, uwaga, zerknijcie tutaj. Do jednej ręki bierzemy leniwca, a do drugiej musimy zabrać tego pomarańczowego robota. O rany, słuchajcie, spróbuję jeszcze raz. No ale według instrukcji to właśnie tak powinien powstać crumpets. O rany, może ja jednak coś źle połączyłam. No dobra, to spróbujmy z kolejną rzeczą. Teraz weźmiemy tego chłopaka i on musi wziąć do ręki, z tego co pamiętam, rybę. A do tej ryby musi dołączyć tę kartkę z poczty. No dobra. No nie, no co się dzieje? Dlaczego crumpetsy nie powstają? No dobra, podejście kolejne, teraz może się uda. Do jednej ręki musimy wziąć leniwca, a do drugiej ręki musimy wziąć kupę.
No jest!
I udało się, mamy crumpetsa! O rany, zobaczcie, jaki superaśny! Crumpets, który jest takim białym jakby pieskiem i ma prawdziwą kupę na głowie. No, nie wiem, dlaczego te poprzednie crumpetsy mi się nie udały. No ale słuchajcie, będę próbowała dalej. Jest jeszcze tutaj kilka rzeczy do połączenia. Na przykład musi to być ten puchar, no i jeszcze piłka. No dobra, to sprawdźmy, czy to się uda. Według, słuchajcie, instrukcji powinno się udać. No nie, znowu nie! O rany, wiecie co? Chyba dostałam jakieś oszukane informacje. No dobra, będę próbować jeszcze dalej. Z tego co pamiętam, to powinno się zabrać teraz pizzę, ale chyba pizzę taką w pudełku, z tego co pamiętam, więc ty bierzesz pizzę i teraz otwieramy ten śmietnik tutaj, mój magazyn, i musimy wziąć do ręki jeszcze tę paletkę. No i co?
Na innych filmikach te crumpetsy udają się zrobić, a mi się nie udaje. Dlaczego? Słuchajcie, dajcie mi znać, może wy coś wiecie, może do innej ręki to powinnam zabrać? Może w innym miejscu stanąć? No nie wiem. Dobra, przyznam się szczerze, że zresetowałam grę i spróbuję teraz jeszcze raz zrobić te super fajne połączenia. No dobra, to ta postać musi wziąć do ręki teraz na pewno deskorolkę, a oprócz tej deskorolki do ręki musi wziąć chyba jeszcze, z tego co pamiętam, to takie chrupeczki. Tylko gdzie one są? O rany! Chrupki mi zniknęły! O rany, słuchajcie, tak szybko się to zadziało, że nie zdążyłam tego nagrać. Mamy kolejnego crumpetsa! Tadam! Idealnie pasuje do tej deskorolki, bo to jest crumpets, który ma kask ubrany na głowie. Wow, chyba coś mi się teraz odblokowało, bo zobaczcie, kolejny crumpets wyskoczył. Mamy tutaj połączenie tych pisaków plus klej. Chyba zresetowanie gry troszeczkę pomogło i zobaczcie, tutaj są te dwa crumpetsy i mam tutaj jeszcze tego trzeciego z kupą na głowie. No dobra, to od początku próbuję jeszcze raz. Więc tak, bierzemy tego chłopaka i teraz połączymy. Jest, dwa roboty, słuchajcie, udało się. Mamy czwartego crumpetsa i to takiego śmiesznego, bo on wygląda, jakby miał joystick na głowie. Teraz spróbujemy stworzyć crumpetsa małego artystę. Potrzebujemy do ręki pizzę i gdzieś tutaj miałam tę taką, o właśnie, kolorową paletkę. Uwaga! O nie, z tym chyba niestety nie pasuje. Tutaj znowu nie chce się nic pojawić. To może jeszcze ty dasz radę? Czyli łączymy ze sobą dwie rzeczy od fryzjera. Uwaga, uwaga. Jest! Mamy crumpetsa! Udało się! Tadam! I zobaczcie, jakiego śmiesznego. Takiego z dwoma kiteczkami. No dobra, kochani, nie wszystko chyba mi się tutaj udało stworzyć, no ale mam 5 przepięknych, nowych i darmowych przede wszystkim crumpetsów. Tadam! Zobaczcie na to! Wow! Tak po cichu liczyłam na to, że uda się jeszcze jednego stworzyć, bo przypomniało mi się, że można połączyć tę piłkę i puchar. I powstał crumpets, który ma ubrany kask na głowie. To jeszcze spróbujemy chyba jedno z najdziwniejszych połączeń. Ten chłopak musi mieć w ręku rybę oraz kartkę. Proszę bardzo, jest! O rany, ten crumpets, ale dziwnie wygląda. Ma chyba czapkę z daszkiem do tyłu ubraną. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 crumpetsów! Dajcie mi koniecznie znać na dole w komentarzu, czy Wam udało się stworzyć te crumpetsy. Jak widzicie, ja musiałam zresetować grę, musiałam ją włączyć na nowo, a dodatkowo musiałam aż 2 razy próbować. Skoro wszystkie już są spakowane, to możemy się teraz wybrać do mojego uroczego, najmniejszego ze wszystkich domków.
I będę tutaj musiała teraz znaleźć miejsce dla tych moich słodziaczków, uroczych i przepięknych. O rany, słuchajcie, gdzie jest to moje pudełko z tymi crumpetsami? Superowo, udało mi się odnaleźć ten kartonik z crumpetsami. No dobra, wyciągnijmy je najpierw tutaj na podłogę. 4, 5, 6, 7 crumpetsów! Juhu! Ale już przepięknie one wyglądają. I musimy teraz zrobić małe przemeblowanko. Potrzebuję jakąś kolejną półeczkę na te crumpetsy, więc chyba zlikwiduję tutaj tą moją taką lampkę. I potrzebujemy półeczkę. Na pewno będzie ona w kolorze różowym, bo takie mi się podobają najbardziej i one będą tutaj z boku w rogu. Chyba dwie półeczki wystarczą, tak mi się wydaje, na to wszystko. Sprawdźmy, czy one się tu zmieszczą. Tadam! 1, 2, 3, 4, 5, 6. O nie, brakuje miejsca dla jednego jeszcze. To spróbuję jeszcze jedną półeczkę tutaj wcisnąć. O, idealnie. I ten crumpets będzie tutaj na dole. Wow, słuchajcie, w tym domku chyba się już nie zmieści więcej crumpetsów. Będę musiała pomyśleć o jego rozbudowie. Dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu, czy Wy macie jakieś sposoby na zdobycie darmowych crumpetsów. Napiszcie mi, dlaczego nie udało mi się stworzyć tych, które tam, wiecie, w tym połączeniu nie wychodziły. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco ze wszystkimi filmikami, bo oprócz Toki Boki dzieją się tutaj naprawdę super rzeczy na tym kanale. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa! Pozdrawiam Was ja i moje urocze crumpetsy.